Polskie firmy zdecydowanie zrobiły duży postęp, jeśli chodzi o promocję, swoją promocję w, w mediach społecznościowych, bo, bo jeszcze jakiś czas temu bardzo łatwo było znaleźć ogłoszenia, że ktoś, nie wiem, kupi, sprzeda fanów w jakichś hurtowych ilościach, jakieś dziwne aplikacje pojawiały się, które były nie do końca zgodne z, regulamin, z regulaminami Facebooka. Natomiast teraz wygląda to, to dużo lepiej. Myślę, że też i dostęp do, do wiedzy jest, jest dużo większy, czyli na przykład mamy dostęp do zagranicznych blogów technologicznych. Powstało warszawskie biuro Facebooka, gdzie, gdzie ten Facebook też również stara się promować tutaj rozwiązania, spotyka się z agencjami, spotyka się z klientami, więc myślę, że idzie to, idzie to w dobrym kierunku. Jeśli chodzi o, o ten cel działań na Facebooku, no to pewnie jest to bardzo zróżnicowane i zależy od naszej działalności. Gdzieś można takie w sumie spróbować stworzyć kilka kolejnych er Facebooka, gdzie, gdzie najpierw wszyscy walczyli o lajki, tak, o wielkość swojego fanpage'a, a potem gdzieś przyszedł ten czas, że, że najbardziej marketerom zależało na zaangażowaniu na tych swoich już stworzonych fanpage'ach, żeby rozmawiać z tymi użytkownikami, a teraz trochę gdzieś wchodzimy w, w erę monetyzacji, czyli już mamy nasz fanpage, mamy zaangażowanych użytkowników, to teraz zachęćmy ich, żeby oni zaczęli kupować nasze usługi, gdzieś na przykład właśnie zaczęli z Facebooka przechodzić na nasze strony internetowe, do naszych sklepów internetowych, żeby tam zaczęli dokonywać jakichś takich realnych, realnych zakupów. Globalnym trendem, który też gdzieś się odzwierciedla na Facebooku, to jest, to jest taka obrazkowość, obrazkowość komunikacji, czyli, czyli właśnie no, Instagram między innymi, którego Facebook jest właścicielem, tak? Czyli ta komunikacja, komunikacja ładnymi zdjęciami. Bardzo popularny jest Snapchat, który też polega tak na wysyłaniu, na wysyłaniu obrazków, zdjęć do, do między, między użytkownikami. Więc na pewno też ten trend widać na Facebooku, że marki zaczynają się skupiać na coraz lepszym kontencie. Tak? Już nie jest tak, że tych postów musimy wrzucać dziennie pięć, sześć, siedem, tylko lepiej na przykład wrzucić trzy posty w tygodniu, ale żeby one były odpowiedniej jakości i właśnie również tych użytkowników poprzez swoją jakość angażowały. Teraz takim głównym kierunkiem rozwoju będzie, będzie aplikacja Messenger. Facebook udostępnia swoją platformę, swojego Messengera zewnętrznym deweloperom. Więc tak jak kiedyś deweloperzy mogli tworzyć aplikacje na Facebooku, tak teraz będą mogli tworzyć dedykowane aplikacje do Messengera, czyli na przykład Messenger będzie mógł zastąpić czat na wielu stronach, będzie mógł obsługiwać w jakiś sposób klientów, tak, zautomatyzować proces, proces zakupu na stronie. Facebook w, w tym momencie jest drugą po Google największą platformą reklamową na świecie, więc od tego nie, tego, tego nie unikniemy, że, że Facebook na pewno będzie monetyzował swoje, swoje działania, natomiast no, ja gdzieś o śmierci Facebooka słyszę pewnie od pięciu lat. Każdy kolejny rok jest rokiem mobile i, i rokiem śmierci Facebooka, natomiast tak jak Facebook udostępnia kolejne dane, pokazuje, pokazuje kolejne rozwiązania na swoich konferencjach, to, to naprawdę do tej śmierci jest bardzo daleko. W tym momencie na Facebooku jest ponad półtora miliarda aktywnych użytkowników, więc ta dynamika wzrostu jest może trochę mniejsza niż jeszcze, nie wiem, dwa trzy lata temu, ale ci użytkownicy cały czas, cały czas na Facebooku się pojawiają. No też nie, Mark Zuckerberg też gdzieś cały czas no, rozwija swój projekt dostarczania internetu do osób, które w tym momencie tego internetu nie mają, więc no, z jednej strony to jest internet, ale z drugiej strony jeśli ktoś będzie miał internet dostarczony przez Facebooka, to jest duża szansa, że, że również będzie korzystał z rozwiązań Facebooka, czyli właśnie tak w tym momencie dwa i pół miliarda osób na świecie, czy nawet więcej, chyba cztery miliardy osób na świecie nie ma dostępu do internetu w ogóle, więc to jest też jeszcze olbrzymi, olbrzymi potencjał, który Facebook na pewno chce wykorzystać. Media społecznościowe, tak, to jest kanał komunikacji dwukierunkowej. Jeśli wchodzimy w media społecznościowe i myślimy o tym, żeby zamknąć nasz fanpage, nie pozwolić użytkownikom komentować naszych wpisów, zamieszczać jakichkolwiek wpisów, to zostańmy na poziomie naszej strony W W W, naszego formularza i bo to po prostu nie jesteśmy gotowi na takie rozwiązanie. Natomiast jeśli wchodzimy w te media społecznościowe, no to, to bierzemy je z całym inwentarzem, czyli też z dużym prawdopodobieństwem jakichś negatywnych, negatywnych komentarzy. No, użytkownik dzisiaj, jeśli ma problem z jakąś usługą, nie szuka informacji na stronie W W W, tylko wchodzi na Facebooka, od razu szuka tam właśnie danej marki i od razu pisze, tak? Od razu pisze tam ze swoim problemem. Natomiast no, widząc, że ktoś ma, ktoś ma problem, no to możemy ten problem rozwiązać. Tak? Jak gdzieś kiedyś słyszałem taką fajną historię, że w sumie najlepszym klientem to jest klient narzekający, bo, bo właśnie mamy szansę zagospodarować ten, ten jego problem, rozwiązać i wiemy, z czym on ma ten problem. A właśnie najgorszy jest klient, który nic nie mówi, bo on z dnia na dzień po prostu może zrezygnować z naszej usług, nawet nie będziemy mieli szansy, żeby z nim porozmawiać. Więc takie, taka przestrzeń do narzekania może być odpowiednio zagospodarowana.